Okej, więc hej, cześć, siemanko, ja jestem Kuba, to jest kolejny odcinek z FIFA szesnaście sezony online. Tak, gramy dzisiaj jeden mecz i takie info, że wpiszcie w komentarzach dwa, z którymi mam zagrać w następnym odcinku, ponieważ teraz mi zaczęły ferie, więc odcinki będą teraz co drugi, co jeden, co trzy dni. Może zdarzyć się nawet, że codziennie. I pisz, no i piszcie, będę nagrywał po dwa mecze, więc piszcie teraz w sezony online. Dwa zespoły, oczywiście komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, wygrywa, no i te dwa zespoły będą w następnym odcinku. Jeszcze tak, pisałem na fanpage'u o Pro Evolution Soccer, tak, seria się niedługo pojawi, ale na razie nagrałem sobie tę FIFA, ponieważ było więcej komentarzy, no w sumie same komentarze, żebym nagrał tą FIFA, ale P S też się niedługo pojawi, jak się dobrze przyjmie, to kto wie, nawet może ten MyClub to zrobimy większą serię z tego oczywiście. No więc to takie, takie dzisiaj gramy sobie Juventusem i oczywiście, jeszcze, za dużo razy mówię oczywiście. I jeszcze takie, jak piszecie ten komentarz, to piszcie na przykład Barcelona, przecinek Real Madryt, no i wy macie na przykład najwięcej lajków, no i wtedy wygrywacie. Czy to jeszcze na razie nie będzie to żadnych takich nagród, najwięcej lajków, bo to chyba nic twórczego, niedługo konkurs, więc tam będziecie mogli już wygrać prawdziwe takie dobre, może jakieś place of cardy, nie wiem, zobaczymy. Więc ja was teraz zapraszam już do najciekawszych akcji tego spotkania. To już ostatni taki odcinek, gdzie jest jeden mecz. Gramy z Realem Madryt, więc ja zapraszam. I teraz Marchisio. Marchisio leci sam z piłką, już nie będzie raczej podawał i czy to będzie strzał? To jest gol, to jest gol. Marchisio, czwarta minuta. No i zobaczmy jeszcze raz tą akcję. Widzimy, leci piłkarz nasz sam i tutaj finezyjnym strzałem prosto w okienko posyła piłkę tutaj Keylor Navas, nic nie miał nawet do powiedzenia i takim właśnie prowadzimy jeden do zera na początku meczu. Tak, teraz Cuadrado już sam poleci, to będzie chyba jeszcze nie, nie zdążył strzelić, ale zdążył i dwa do zera, jeszcze się przerwał przez obronę i to jest już drugi gol. Znowu Cuadrado. Dobry występ tego zawodnika. Ja w ogóle wam powiem, że serio tym Juventusem się gra kozacko. Polecam, jak ktoś gra te sezony. Dobrzy zawodnicy, dobre podania, szybcy są, no jeżeli chodzi tam, wiecie, Dybala, O P, jak to już każdy chyba wie, jest super. Teraz Mario Mandzukic, czy będzie trzy? Nie ma, co za pech teraz, co za pech. Co teraz za pech, no to jest żenada, żenada. Ale dobra, trzeba to jakoś, wiecie, nadro- nadrobić, niekoniecznie podając do tyłu. I będzie rzut wolny, rzut wolny.
I czy teraz to, to jest prawie pewne, że on to może trafić, ale... No właśnie, no. Moje, mój skill w FIFA to nie zawsze jest pewny. I nie, takim właśnie, no nie ma trzy zero. Albo teraz może trzy razy trzy będzie zero, nie, nie będzie. No to atakujemy, ale za bardzo nam to nie wychodzi teraz. Czy będzie trzy? Jest trzy zero. Drugi gol Cuadrado. Już prawie czterdziesta minuta, a my strzelamy właśnie trzeciego gola już, to już jest prawie pewny wygrany mecz. I jest pięknie. Tutaj widzimy, pięknie wypuścił mu Dybala tą piłkę, no i Pistachio. Cristiano. Cristiano Ronaldo i będzie dogrywał na główkę. I nie ma, nie trafia tutaj, kto to był, nie wiem, chyba Bale. Jakaś może powtórka? Tak, powtórka i kto to tak, Bale nie trafia, nie trafia. Teraz Cristiano Ronaldo i kończymy właśnie tak oto pierwszą połowę. Widzimy strzały sześćdziesiąt trzy. Nie oddał żadnego celnego strzału. Mamy większe posiadanie piłki, więc naprawdę dominujemy, więc ten wynik jest jak dla nas najbardziej zasłużony. I w ogóle wam powiem, że super się gra tą formacją. To jest cztery dwa, cztery cztery dwa. Naprawdę myślałem, że tych y, skrzydłowych będzie to bardzo odczuwalne, że ich nie ma, to naprawdę nic nie, no ci pomocnicy wystarczają. Naprawdę wielki props, szanuję tutaj. Mamy rzut wolny kolejny i znowu Paul. Albo wiecie co, dajemy sobie Pogbę, może niech strzela. Ta, Pogba ma tyle samo, ma chyba nawet większą siłę. Zobaczmy, będzie gol? Oczywiście jest gol Pogba. To było pewne, tutaj wiemy, na siłę Pogbą to jak... Nie, nie wiem do czego to porównać, tak szczerze mówiąc, ale... Tak, zaczynamy właśnie drugą połowę rzutu wolnego i bramki jeszcze piękniejszej. Czy tutaj nawet nie wiem, czy to się o samobója nie odbiło, nie? Nie, Pog, Pog, ten Pogba jest zaliczony gol, więc już cztery zero w czterdziestej dziewiątej minucie, pięćdziesiątej minucie już. I tak, właśnie tak, właśnie kolega wyszedł z meczu. Drugi odcinek, drugi Rage Quit, zobaczymy jak będzie już w kolejnych. Tak, ustalanie wyniku meczu. Więc to, więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobało. Zapraszam was na social media. Odcinki teraz będą z regularnością, ponieważ ferie, tak widzimy bilans, bo to często z tych meczów po prostu człowiek wychodzi, nie? Więc dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górze, w górę, komentarz, możecie udostępnić na Facebooku. Ja byłem Kuba, cześć!